Serwus, widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i na samym wstępie chciałam wam wszystkim złożyć najlepsze życzenia z okazji Dnia Dziecka. Mam nadzieję, że będziecie mieć fajny dzień, a jeżeli to oglądacie wieczorem, to że mieliście fajny dzień i koniecznie pochwalcie się w komentarzu, jaki fajny prezencik dostaliście e, ode mnie na przykład. Ja wam daję taki prezent, że możecie zostawić łapkę w górę dzisiaj, nie? Dla, to jest taki super prezent na Dzień Dziecka, że w ogóle widzowie, no... Widzicie, takie umowy żywienie. Możecie łapkę w górę zostawić. Nie zawsze się to zgadza, zdarza, więc możecie <laughs> zostawić łapkę tutaj serdeczną. Eee, I co, widzowie, jesteśmy oczywiście w Minecrafcie. No i ostatnio bardzo smutne rzeczy się zadziały. E, pierwsze rzeczy, które się smutne zadziały, to były takie, że nie było odcinków, bo no bo mam sesję, widzowie. U mnie się zaczyna, są teraz te egzaminy i tak dalej. Jest mega kiepsko, do tego koniecznie wbijajcie na Instagram, ponieważ tam jestem częściej niż na YouTubie. No i taką macie ze mną tam taką, wiecie, relację koleżeńską, wiecie po prostu, co się u mnie dzieje. No i ogólnie rzecz biorąc, to druga smutna rzecz. Aj, najsmutniejsza z wszystkich możliwych. Hejter został prezydentem. Nie wiem, jak to się stało. Naprawdę nie wiem, jak to się stało. To jest strasznie przykre. No ale, ale okej, no co, co wam mogę, widzowie, powiedzieć? I, I jeszcze jest jedna smutna rzecz. To jest chyba najsmutniejsza rzecz z tych wszystkich trzech rzeczy, które wam tutaj wymieniam. Uwaga, widzowie. Tutaj mamy jakąś skrzynkę, a skrzynka przed moim domem nigdy nie świadczy o czymś dobrym. Nigdy. I przysięgam, nigdy nie było tak, że patrzę się i tu jakiś prezent w skrzynce. No nie, zawsze jest jakaś coś kiepskiego w tej skrzynce, ale sprawdzam też tutaj, czy ona nie jest czasem podejrzana, ale nie jest, to nie jest trap chest. No dobra, widzowie, mamy oczywiście książkę. No jak kto by się tu, widzowie, spodziewał tego? No kto by się spodziewał? Ja bym w życiu nie wpadła na ten pomysł, ale dobra, lecimy, przeczytajmy. Witaj, z racji, że zostałem nowym prezydentem, to wprowadzam zasadę zakaz dziewczyn. Wchodzi ona w życie od drugiego czerwca. Z poważaniem, hejter. Jaki zakaz dziewczyn? Co to ma znaczyć? Co to jest za w ogóle zasada? Co to jest za durna zasada? Hello, ej, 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 mi się to bardzo nie podoba. Co? Jak to zakaz dziewczyn? Okej, to jest dziwne. Ja myślę, że ja muszę porozmawiać z tym nowym prezydentem, <laughs> bo mi się to nie podoba, widzowie. Dobra, idziemy do tego prezydenta w takim razie. A, jeszcze zanim pójdziemy, musimy nakarmić kotki, bo w sumie to dwa dni ich nie karmiłam, więc to jest najwyższy czas, żeby je nakarmić. Ale w każdym razie, co to jest? Czy wy, widzowie, słyszeliście o bardziej głupszy, o głupszej, o, sorry, nie umiem mówić po polsku, o głupszej zasadzie, widzowie, niż ta, mi się to bardzo nie podoba. Mam nadzieję, że hejter gdzieś tutaj się kręci. W ogóle, gdzie on teraz przebywa, skoro on został prezydentem? Mu odwaliło, mu definitywnie odwaliło od sławy, do nie? Naprawdę, z nim jest coś nie tak, to jest totalnie nie halo i to jest mega nie w porządku. Ja się czuję, to w ogóle nie jest równe, okej? Każde państwo powinno być równe, przepraszam panowie. A to w ogóle palionowo zdecydowanie yy, równości zaprzecza, nie? Fakt, że ja tutaj teraz muszę zostać, nie wiem, co, eksmitowana, czy co, co, co? O, leci tutaj sobie ktoś. Kto to jest? To jest hejter czy kto? Tak, hejter, dobra, widziałam to. Halo! Kurde, czy on mnie będzie słyszeć? Gdzie on w ogóle jest? Czy on poszedł do ratusza, to może też tam pójdę. W sumie to by było mądre. E, hejter w ratuszu, no bo to taki jest budynek e, administracyjny, że tak powiem, widzowie. Okej, halo, halo, gdzie on może być? O!
Wypad ty kocie tepy!
O, hu, kobieta mi się trafiła w ratuszu.
O. Witam. Dzień dobry, panie prezydencie.
A ganiałem za kotem.
Jakim kotem?
Wiesz może, co to za ryży kot tu jest?
Jaki kot?
Chodzi tu wszędzie, ciągle chodzi.
Co ty mówisz? Ja tu nie widziałam żadnego... Aha, tam jest.
Tak, patrz tam.
Jaki słodki, ja go muszę mieć.
Wypadł.
Ja go muszę mieć.
Śmierdzielu.
Przestań. Ta... Ała!
Wyrzuć go, wyrzuć go, nie chcę go tu mieć.
Zostaw! Nie! Zostaw tego kotka! Zostaw go! Idź sobie na dół, idź sobie.
Wypadł kocie. Oj, dobrze. Na cztery łapy.
No, z koty spadają na cztery łapy, więc ten...
Szkoda, że nie ma tu wyżej.
Wiesz ty co, jak tak mogłeś powiedzieć, hejter? Naprawdę to jest żenujące.
A, nienawidzę go. A, po co ty tu w ogóle jesteś?
No słuchaj, hejter, ja bym...
A, zapomniałem, przecież wiadomość ci napisałem. No tak, no tak. Zapomniałem.
Co to ma znaczyć, powiedz mi, hejter?
Dobra. Me.
Dlaczego, dlaczego taką zasadę durną wprowadzasz na palionowo?
Mm. Zasada numer trzydzieści sześć. Brak kobiet na Palionowie.
Mhm.
Koniec z kobietami.
No ale co to jest za zasada, powiedz mi? Ej, kurde, jest jedna osoba, jest jedna kobieta na Palionowie, to jestem ja. I ty właśnie sprawiasz, że ja mam co, co mam zrobić niby?
Tak. Tak, i dlatego stwierdziłem, że wypadł. Po prostu. Ja nie chcę kobiet mieć już, bo, bo już przez kobiety moje życie zmieniało się często i dalej się będzie zmieniać, jak tego nie zmienię.
Ale czemu?
Dlatego zadecydowałem, że kobiet koniec.
Nie, ej, poproszę, powiedz... Nie, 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 nie. Powiedz mi w ogóle, jakie są twoje argumenty? Co to jest w ogóle za głupia zasada, naprawdę? Z niby czemu to robisz?
Kobiety, kobiety to są szkodniki.
No. Szkodniki. Bo co robią? Wiesz co, hejter?
Tak, to są szkodniki.
Ej, nie, ale ty mnie pozbawiasz domu, ja tu mieszkam wcześniej niż ty, dłużej niż ty, rozumiesz?
Tym bardziej yy,
Ja tutaj...
nie obchodzi mnie to, możesz sobie mieszkać za Palionowem. Ja nie chcę już tutaj szkodników. No i tak samo też wykurzam pewnego innego szkodnika, który tutaj jest, ale dzisiaj nie o tym.
Ale w ogóle... Którego? Którego dokładnie?
Yy, domyśl się.
No, jest dużo szkodników, na przykład jest Bzyku szkodnikiem, Yeti jest szkodnikiem.
Taki w paski, tak, to on. Też jest szkodnikiem, też pewne kroki są wykonywane w, ty, w tym kierunku właśnie, żeby go zwy, wywalić.
A, Bzyku. Mhm. Mhm, mhm.
No, no i tak.
Okej, no dobra, tutaj się zgadzam z tobą, ale jeżeli chodzi o tą zasadę, że y, zakaz kobiet, to w ogóle nie, to jest nie w porządku. Ja mieszkam tutaj, stary, jak ty się nie u...
Zakaz kobiet i trzy dni na wy, wyprowadzkę masz.
Słuchaj, jak ty się nie urodziłeś, rozumiesz, to ja już tutaj byłam w ogóle na Palionowie.
No.
Ciebie na świecie nie było.
Ha.
I ty takie rzeczy robisz?
Ta, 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 ja, ja.
No tak, tak było i ty mnie tutaj w ogóle pozbawiasz mojego domu. Coś tak się nie robi.
A widzisz, jak mądry jestem, ja, ja jak jestem młody, a gdzie doszedłem? Już prezydent. Co nie wiadomo, co będzie za trzy lata.
Nie, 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 to jest w ogóle jakieś naprawdę nieporozumienie.
<laughs>
Hejter, weź zmień tą zasadę.
Dobra, Mil Milka, Emilka.
Ja tego nie, ja tego nie traktuję na poważnie, przecież to jest głupia zasada, no jak możesz zabronić, jak możesz mieć zakaz kobiet w jakimś miejscu?
Musisz. Musisz, ja prezydent, ja rozkazywać każdemu obywatelowi.
Nie.
Tak, tak. E, słuchaj, jak się nie zastosujesz, to my właśnie z moim tutaj analitykiem e, robimy paragrafy, czyli jak coś nie zrobisz, to się coś stanie.
To co się stanie? Kto jest twoim analitykiem? Kto jest niby twoim analitykiem?
E, co?
Kto jest twoim analitykiem, co?
E, no, Bambik niestety, ale nadaje się akurat.
Mhm. Bambik?
Bambik się nadaje, bo jest mądry i, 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 i on, tak, no on nawet ma mózg i, i ten, i on będzie obliczenia robił i analizował moje finanse i tak dalej.
Co? Ej, dobra, czyli... Dobra, ale powiedz mi, czy ktokolwiek w ogóle z chłopaków zgodził się i wie o tym, że taka zasada tutaj jest wprowadzona?
A myślę, że ich to nawet nie obchodzi, bo oni nie są kobietami, więc jedyna osoba, którą to obchodzi, to jesteś ty.
No dobra, ale...
A twoje zdanie przestało się dla mnie liczyć.
No tak, no ale oni im...
Aha. Wiesz co, hejter?
No właśnie.
Tutaj mnie jeszcze wcześniej próbowałeś przekupić i tak dalej, żebym tak głosowała i tak dalej.
E.
I, i, i co?
A, widzisz.
I teraz takie coś? A co jak ci powiem?
A podobam się w tej koszuli.
Nie. A co jak ci powiem, że ja na ciebie głosowałam?
A.
I co wtedy?
E, ale ja wiem, że to nie ty.
<laughs> A skąd to wiesz niby?
Patrz, jak się skrada, jak się skrada, walony.
Co się skrada?
On coś na pewno chce ukraść.
Nie, no przestań.
Albo zeżreć.
Hejter, w ogóle możesz cofnąć tą zasadę, bo mi się ona naprawdę nie podoba.
Trzeba go wyeliminować. Widzisz, mm, no nie, no, no, no po prostu no nie.
No ale czemu? Ale czemu?
Taka zasada została i zostanie.
Ale to jest głupie. Ale to jest głupie.
Analityk też powiedział, że jest ta zasada y, spoko.
Analityk na pewno by tak nie powiedział. Na pewno szczypson by nie chciał, żebym ja y, ten opuściła palionowo.
<laughs>
Co to w ogóle jest? Wiesz co, hejter, ty jesteś okrutnym prezydentem, naprawdę. Co to jest za dyktatura tutaj w ogóle wprowadzona?
mm. Możesz mieszkać kratkę od Palionowa.
<laughs> Kratka palionowo.
Tylko żebyś się tu nie pokazywała.
To gdzie? To pokaż mi gdzie w takim razie. Co? Gdzie się kończy palionowo? Bo ja nie znam granic.
E, no kratkę od Palionowa. O, o, czekaj.
No.
Tam jest mur, co nie?
No, gdzie? Tam.
Tam, to za tym murem możesz.
Aha. Tak to sobie, a tu, tu ale tam, tam w moim różowym domku to już nie jest, to już jest, to jest jeszcze palionowo i tam nie mogę mieszkać, tak?
Albo tam na, na górze już, to też możesz. Nie.
Ale powiedz mi, co ci szkodzi moja obecność tutaj? Powiedz mi. Tak w zasadzie.
E, nie twoja, ale kobiet. Po prostu kobiety zabijają skupienie mężczyzn.
No ale... O! Co?
Mężczyźni muszą pracować, nie będą skupieni, jak będą tu kobiety.
Ej, ale jest to jedna kobieta i to jestem ja. Naprawdę chcesz wyeliminować mnie tutaj stąd?
Mm, tak, tak. Chyba że no w sumie jakbyś, jakbyś tutaj żyła tylko w nocy, bo ja i tak wprowadzam godzinę policyjną.
Jaja sobie robisz.
Nie można będzie chodzić po Palionowie po dwudziestej trzeciej.
Co ty mówisz?
I w sumie jakbyś wtedy wchodziła. Ale nie, to za dużo roboty. Wypad.
Aha, wiesz co, hejter, ale ty jesteś po prostu podły.
Ehe. Mm.
Naprawdę, jesteś najgorszym prezydentem.
No to przekonaj mnie, żebym cię nie wyrzucał, o.
Wyrzucasz mnie z palionowa. No kurczę, ja tutaj wiele rzeczy, lubię, robię wiele zasług dla miasta. To w ogóle po pierwsze, rozumiesz, mam tutaj dwa biznesy rozwinięte.
Tak?
Po trzecie jestem super, w ogóle, znaczy po drugie jestem mega super budowniczy, tutaj wiele rzeczy wybudowałam, yy, prawda, architektura yy, krajobrazu i, i tak dalej.
Mhm.
Ponadto jestem jedyną tutaj wykształconą osobą, rozumiesz, jedyna, jako jedyna mam tutaj wykształcenie wyższe, prawie wyższe, bo za rok będę miała wyższe, ale mam tutaj wykształcenie wyższe jako jedyna, nikt tutaj nie ukończył żadnych studiów, rozumiesz?
Mhm, mhm. Mhm.
Czaisz, a tutaj potrzeba takiego, takiej osoby właśnie, takiego inteligentna, erudytę.
Mhm. Czyli jak zwykle kocie gadanie. Każdy zawsze gada, jak mu się pali pod gruntem, a, a normalnie nic nie robi.
Ale ja robię, właśnie ci powiedziałam, co robię.
Mhm, tak, tak. Nie, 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 ja zdania nie zmieniam i masz trzy dni na wypowiedzenie. Żegnam.
To tak serio?
Tak, masz trzy dni, tak jak w Bzyku.
Wiesz co, jeszcze porozmawiamy, jeszcze porozmawiamy potem.
No jeszcze porozmawiamy.
No, pogadamy. No i widzowie, i co, co to ma być? I czy on naprawdę chce mnie wyrzucić z Palionowa? Szczerze, to najgorszy prezydent na świecie. Ja nie wiem, kto go wybrał, w ogóle kto na niego głosował. I naprawdę, kto miał tak mało I Q, że na niego zagłosował? Ja myślę, że był to pewno Yeti. I Bzyku, nie wiem czemu, ale coś tak czuję, że Bzyku też mógł na, na niego zagłosować. Nie wiem, widzowie, to jest po prostu coś okropnego. Ja... Dlaczego? Dlaczego, widzowie, takie rzeczy się dzieją? Jeszcze i czemu ja? Wszyscy mogą być sobie na Palionowie i wszystko spokojne, jeszcze Bzyku, wiadomo. E, ma też podgórkę, no ale mimo wszystko, widzowie, no... Jest mi mega przykro z tego powodu, nie chcę się stąd wyprowadzać, to, to jest jednak moje palionowo, jestem tutaj dłużej niż ten kurde mały, e, mały ziomeczek, więc my musimy coś zrobić. Ja nie wiem co, więc widzowie, jeżeli macie jakiś pomysł, co ja mam powiedzieć hejterowi, żeby kurde zmienił tą durną zasadę, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu, ponieważ ja oczywiście komentarze czytam. Także widzowie, proszę was, bardzo was proszę i w ogóle wiecie co, jest dzisiaj Dzień Dziecka i ja takie coś, no... No to jest w ogóle coś po prostu niesłychanie durnego i niefajnego, bardzo mi się to nie podoba, ja muszę tutaj, sorry, że tak tutaj robię jakieś różne dziwne rzeczy, ale muszę... Ja tutaj trzymam porządek, widzowie, i muszę odłożyć rzeczy do skrzynek. E, mega mi się to nie podoba, to już muszę odłożyć tutaj swoją drogą, a tą najnowszą książkę tutaj. Ej, serio, to jest po prostu coś okropnego. A, przypominam wam, widzowie, że to jest więzienie dla hejtera, więc co wy na to? Może porwiemy, widzowie, naszego prezydenta? Ja myślę, że to byłoby coś, także dajcie znać, co myślicie w komentarzu i widzimy się jutro o czternasta trzydzieści na kanale. Pa, pa!